Soboń, Niagara jeden Wolsztyn. Na torze szóstym Julia Janiak, Iskra Konin. Na torze siódmym Gabriela Andrys, Niagara jeden Wolsztyn. Na torze ósmym Wiktoria Janiak, Iskra Konin. I na torze dziewiątym Amelia Krawczyk, Iskra Konin.
Czwartym.
W serii siódmej wystartują.
Dajesz, Zuzia! Dajesz!
Estera Klich, Niagara jeden Wolsztyn.
Go! Go!
Na torze pierwszym Hanna Trojanowska, Bałtyk Kołobrzeg. Na torze drugim Blanka Biedrzycka, Bałtyk Kołobrzeg. Na torze trzecim Pola Kowalkiewicz, Bałtyk Kołobrzeg.
Tak! Tak jest! Woo!
Na torze piątym Anastazja Moroszczuk, Bałtyk Kołobrzeg.
Yeah! Zeszło. Jeszcze. Pięknie.
Na torze szóstym Weronika Pietrzak, A Z S U A M Poznań. Na torze siódmym Maja Ruminiecka, Poznania Poznań.
A, pięknie.
Na torze ósmym Maja Kordalska, Warta Poznań. Na torze dziewiątym Julia Głowacka, Juvenia Wrocław.